Gdyby sztućce pisały swoją historię, na pewno zaczęłaby się od słów: na początku był nóż. Nóż, narzędzie uniwersalne, znane już Homo erectusowi, był zrobiony z krzemienia i służył w walce, w pracy i przy obiedzie. Dziś pozostałością wielofunkcyjności noża jest zapewne wszechstronność znanego wszystkim scyzoryka. Nóż, który znajdziemy w komplecie sztućców, ma zaokrąglony za sprawą kardynała Richelieu czubek, gdyż jak dowodził kardynał, nie jest to wcale ładnie, gdy goście czubkiem noża wydłubują po posiłku resztki z zębów. Tak, etykieta dawniej musiała zwracać uwagę i na takie drobiazgi. Kiedy po raz pierwszy ugotowano coś w sosie własnym, na pewno problem spożycia tego czegoś nikogo zbytnio nie obszedł. Wystarczyło owo coś wyjąć z garnka rękami i schrupać. No, może nóż, który i przy łapaniu tego czegoś był pomocny, przysłużył się i tu do podzielenia obiadu między domowników. Cóż jednak począć z sosem? Być może właśnie wówczas nasi przodkowie wpadli na pomysł wystrugania łyżki. Tak, łyżki były drewniane, a te najstarsze zachowane do dziś liczą sobie mniej więcej 20 tysięcy lat. Obok łyżek drewnianych, obecnych zawsze na stołach ludzi ubogich, pojawiły się z czasem łyżki ze złota, z kości, z kości słoniowej, żłobione w kamieniu, łyżki ze srebra, brązu i cyny. Kariera łyżki osiągnęła szczyty we Włoszech, gdzie w XV wieku niektóre z nich przestały uczestniczyć w posiłkach, a stały się bogato zdobionym i cennym prezentem chrzcielnym. Może dlatego, gdy my mówimy, że ktoś jest w czepku urodzony, Anglicy ujmują to nieco inaczej. Urodzić się ze srebrną łyżeczką w buzi. Najmłodszy wśród sztućców jest widelec. Aż do XVIII wieku do większości posiłków wystarczał nóż oraz łyżka do potraw, których nie dało się wziąć w ręce. Włosi, wynalazcy dwuzębnego widelca, w starożytnym Rzymie głosili zasadę trzech palców, wedle której palec serdeczny i mały nie miały udziału w chwytaniu tego, co na talerzu.
Toskański pomysł, by jedzenie nakłuwać na widelec, wiele lat torował sobie wejście w wielki świat. W spisach przedmiotów, które posiadali europejscy królowie, na przykład w XIV wieku, obok tysięcy noży i setek łyżek, jest tylko kilka widelców. Niełatwo było przekonać biesiadników do tego, by dary pańskie przenosili do ust inaczej jak nieuzbrojonymi rękoma. Fakt jest też taki, że widelce były ozdobą domów bogatych, bogatych ludzi, gdzie każdy jadał z własnego talerza, a nie ze wspólnej misy. Tu łyżka wydaje się dużo bezpieczniejsza. Pozostaje jeszcze jedna kwestia, a mianowicie platery, czyli chińskie srebro. Nazwa ta, coraz rzadziej używana potocznie, odnosiła się do sztućców ogólnie. Dokładnie jednak są to tylko te widelce, łyżki i noże, które w procesie platerowania pokryto cienką warstwą srebra lub złota. Po takim uszlachetnieniu metalowe sztućce wyglądały zdecydowanie bardziej wytwornie. Niewątpliwie miały też jeszcze jedną zaletę. Były tańsze od przechowywanych z pokolenia na pokolenie sreber. A że tańsze nie znaczy lepsze, przekonali się nie tylko ci, którzy co jakiś czas musieli odnawiać ścierającą się połyskującą powłokę, ale i ci, którzy nieopatrznie zbyt długo tego nie robili. A ich sztućce były wykonane ze stopów zawierających miedź. Nieosłonięta bowiem srebrem lub złotem miedź w kontakcie z kuchennymi octami i kwasami wytwarzała śniedź miedzianą, czyli silnie trujący grynszpan. Platerowanie zaczęło być modne w XIX wieku. Nieco później, po 1920 roku, utrzymanie sztućców w pełnym blasku przestało być żmudne i niebezpieczne. Pojawiły się bowiem ich komplety ze stali nierdzewnej. W Polsce produkowała je znana i teraz firma G. Gerlach. Dziś sztućce są niezbędnym wyposażeniem każdego domu. Często stawały się eleganckim prezentem ślubnym. Choć savoir-vivre w przypadku pewnych potraw przewiduje odstępstwo od widelca i noża, nie łudźmy się, im bardziej wytworna restauracja, tym więcej różnego rodzaju sztućców położą przy naszym talerzu. Można się wśród nich pogubić. Jedno jest jednak pewne, nie zabraknie tu łyżki, widelca i noża z zaokrąglonym czubkiem. I dziś nie wypada używać go jak nici dentystycznej, bo przecież i maluchy wiedzą, że naśladuje małe świnki, kto palcami je posiłki.